Hej, witajcie, z tej strony Julek Player. Dziś sobie pogramy w gierkę Roblox na moim kanale, a to jest y, gra Rickey Rat. Y, czy jak to się tam mówi, y, nie wiem, ale dobra. No i sobie ogólnie pogramy w tą giereczkę, myślę, że będzie fajnie. Kurde, tylko właśnie nie wiem, gdzie iść, bo ogólnie mało osób tutaj gra. Dobra. Mam nadzieję, że ktoś tam wejdzie. Dobra, weszły cztery osoby, to dobrze. Wraz ze mną. To dobra. Dobra, jesteśmy w pierwszym chapterze. Ładuje się, dobra. Czekajcie, ja w ogóle mam drzwi? Dobra, mam.
All right, kids, we've arrived.
Dobra. Jakiś nubek tutaj w ogóle mówi nam coś.
Who's ready to see Mickey Mouse?
O kurde. Wytyfy.
First, we're going to have lunch, and then we'll be on our way.
Dobra. Jesteśmy na jakimś pikniku, z tego co widzę, ogólnie. Więc fajnie, fajnie ogólnie. Jakiś dżem i w ogóle. Ja pierdzielę, ale głośno. Kurde. Ale głośno. Ta się w ogóle przestraszyła, ja pierdzielę. No w ogóle można iść tam, ale dobra, nie wiem. Oni tam już idą, bo dobra. No zobaczymy, dobra. Jak to będzie wyglądać, bo ogólnie e, powiem wam, że jeszcze nie grałem w tą giereczkę, ale oglądałem tam, tam filmik, jak to wygląda, tak mniej więcej. Więc no, myślę, że nawet fajnie wygląda to ogólnie. E, dobra, idziemy do jakiegoś miejsca, do jakiegoś kanału. Szczerze to nie wiem, co to jest, ale no dobra. W ogóle mnie denerwuje to, że ten koleś sobie tak idzie po prostu i nie wiem. No i nie poczeka, ham pieprzony. Co nie? Ale dobra, idziemy po prostu dalej. A ten już koleś w ogóle tam jest. Przy jakichś tam drzwiach. Co to kurwa jest? Wytyfy. Dobra. On w ogóle gdzieś tutaj... Nie wiem gdzie poszedł, ale dobra. I co masz, typie? Czy nie? Dobra, to było dziwne, aż nawet nie wiesz, o co chodzi. Ale ogólnie chyba wiem, w sensie chyba wiem, o co chodzi, bo tam ogólnie w jednych drzwiach był taki robot. Ogólnie.
Więc no. Dobra. O, taki robot, który atakował.
Hello, Passer. I will not harm you.
Dobra, ja sobie przeczytam.
I am the original prototype for Robot Mickey. I was designed to kill, but now I am living peaceful life. I am sensing another present.
Run. Run. Run.
Wytyfy.
Sorry about that. The conscience of the rat controlling me has some issues.
Dobra. Ja se pójdę tam, bo ogólnie nie chce mi się słuchać już nie.
I am sensing another presence here.
Dobra, nie mogę iść. Szkoda, szkoda. No. Dobra, widziałem na YouTubie ogólnie, tak mu powiem. Dobra, jakąś walkę w ogóle mamy z tym. Z tym szczurem, dobra. Trochę to jest komiczne, w sensie, no nie wiem. Samo to w ogóle, że walczymy z jakimś, nie wiem. Dobra. O kurde! Pierdzielone. Dobra. Źle to zrobiłem. Mogło być lepiej, ale dobra. To już nie moja wina. Ogólnie. No właśnie widzę w ogóle koleś tak to szybko zrobił, że masakra. Mi się już tam doszedł strasznie szybko. Dobra. Jest tam H P. Yy, małe u niego. Dobra. Całkiem nieźle idzie ogólnie. Dobra. Idziemy, idziemy. Ło kurde, dobra, spadłem. Pierdzielone. Noż ty. Dobra. Idziemy na rękę. Pozabijamy tego szczura ogólnie. Dobra, jest. No ogólnie, całkiem nieźle. Dobra, jest. Y, już mało zostało H P, więc no całkiem fajnie. O kurde, dobra, jest. Zadałem mu obrażenie, przynajmniej tyle, dobrze. O kurde! Dobra, apteczkę biorę. A w ogóle babka, w ogóle ten ma jakoś mało H P.
To nieźle. Dobra, to szybko trzeba...
That was quite easy. You must go to the gym a lot.
Dobra. Przeżyliśmy, dobra. No ale powinno być tutaj jakieś leczenie, co nie? Czy nie? Bo nie wiem. W zasadzie to jak gdybyśmy nie s-, gdybyśmy po prostu od razu tutaj poszli, yy, to, to by nie było walki. Jakbyśmy poszli od razu do tej dziury. Ale musieliśmy walczyć, bo oczywiście taka jest fabuła. No ale trudno się mówi, trudno. Dobra. Idziemy do domku Mikiego. Znaczy się chyba to jest dom Miki. W ogóle nie wiedziałam tego kolesia, w sensie ten jumpscare. Ale no dobra, szkoda, szkoda. Dobra, ja nie mogę. Oż ty gnoju, dobra. Nie da się, nie da. Trudno się mówi, trudno. Ogólnie. Ja sobie pójdę tam i zobaczę, bo on tam w ogóle gdzieś idzie. Nie wiem, trochę to jest głupie tak grać, w sensie... No pierdzie się, dobra. Typie. A! Dobra. No czekaj, to ja sobie też wezmę. Ogólnie nóż. Też bym chciał mieć. Noż ty. Ale nie można wziąć? Nie da się. Ej, to poczekajcie na mnie, ludzie. To jest kuźwa. Trudno, nie będziemy mieli upgrade'u. Ej, no co jest? Nie wiem, pierdzielony idioto. Ty. Właśnie dlatego nie lubię grać z takimi ludźmi. W sensie lubię grać z ogarniętymi, ale nie lubię grać z takimi ludźmi, którzy, nie wiem, grają po pięć tysięcy razy w grę tą samą. To jest w ogóle, nie wiem, jak można grać w jedną grę tą samą. Dobra, jest! Ludzie, jest! Dobra, mamy akurat y, dużo tego y, czegoś tam. Ja bym sobie jeszcze poszedł tutaj na bok. Bo tutaj było może... A nie, dobra, nie ma. Szkoda.
Mam nadzieję, że później też będą jakieś upgrade'y, bo jak na razie to tutaj nic nie ma. Dobra. Spierdzielaj od tego. Od moich tych. Ja pierdzielę, dobra, granie z jakimś idiotą to się nie da. Dobra, jest! Ty nubie, dobra, naura. Frajerze ty. Dobra, ja sobie idę upgrade'ować, bo ogólnie nie będę tak e, iść. Ja sobie wezmę, oj, szkoda. Czekaj, bo mogę tutaj jednak ulepszyć. To dobra, to jedziemy. Mamy maczetę na lepszym poziomie, cieszę się. Ogólnie. Dobra. Tam ci już i, i, idą, jak nie wiem co. No nie poczekają, więc to jest najlepsze. A dobra, niech, niech tam zginie. Będzie mieć za swoje. Nie, no nie da się. Dobra, jakiś komputer uruchomiłem. Szczerze to nie wiem, co to da.
Hello there, stranger. I am the software inside of Mickey Mouse's clubhouse. I suppose you are looking for Mickey?
Dobra, nie wiem, co to on mówi, bo nie rozumiem za bardzo.
Someone sounds excited. I'm impressed you made it this far, considering our little infestation.
Po pierwsze cicho go słychać, a po drugie...
Anyways, if you are looking for Mickey, let me show you the way.
Nie no dobra, teraz ja gu- gadam, ale dobra. Ale ogólnie słychać y, go cicho, no i też... Go... Ej, no co jest?
Initiating security protocol. Bookshelf opening.
Pewnie ty, typo już tam czeka, co nie? Pod tym, tą
Remember, kids.
Never trust strangers.
biblioteką. <laughs> Więc no. Dobra. To nie tu. A nie, czekaj. To jest tu? Kuźwa, myślałam, że to gdzie indziej. Things said ma, y, Mickey's down here. Dobra, czyli tutaj powinno, czyli powinna być tutaj mysz. Jakaś.
Mom, is that you? I was on a field trip to see Mickey Mouse.
Dobra, słyszałem tam, co tam będzie. Ogólnie.
Upgrade. No i dobra, no i świetnie, ludzie. Dobra, tam nic nie ma. Ogólnie. Vending machine. Tutaj z tego co wiem, tutaj jest chyba miś, już nie wiem. Nie, tutaj nie jest. Dobra. To się... O kurde! Dobra, zobaczymy, czy spray na niego działa. Dobra, nie działa, nie działa. Ej, no, co jest kuźwa? Dobra, idę. Dobra, łatwo, łatwo ludzie, łatwo. Fajnie, że tutaj mam apteczkę. Dobra. Mamy sto dziewięćdziesiąt goods. Dzisiaj pewnie tego nie widzicie, bo ja tam mam y, ucięty trochę ekran. Boki ekranu. Więc no, ale ogólnie tak, mam. No to trochę szkoda, że już nie u-, ulepszę tego, no ale dobra, trudno się mówi. Czekaj. Coś tam w ogóle się dzieje. Coś tam się w ogóle dzieje. Dziwnego, no ale dobra. Trudno się mówi. Skąd masz tą latarkę? Ej! Jak zdobyć latarkę? Ej, bo ja nie wiem. Co jest, kurde? How to get lantern, tak napiszę. Ja pier... Nie no.
Ah yes, another Greetings, I am Sir Knight of the Dungeon.
Czekaj, dobra, mam.
I was left in this dungeon to rot
Dobra, chyba nie zrobię upgrade'u, bo ten ciul tam bierze i leci.
trip. You are in the same situation, am I correct? You're trying to escape, I See, well, I'm afraid it isn't that easy.
Już tam już bierze i tam.
Beyond the puzzled door there lies a watcher.
Nie da się grać, no.
If the watcher finds you, you turn to stone.
Taką grę to sobie w dupę wsadźcie.
It's too risky to even attempt to escape. However, if you bring me the golden cup of glow as I shall reward you with one piece of the door.
Dobra, musimy znaleźć jakiś, nie wiem. Co to w ogóle jest, nie wiem. Dobra, jedziemy! Ludzie, bierzemy, dobra. Ło, ło, ale łatwo. Ludzie, łatwo, łatwo. Kurde, mam nadzieję, że apteczkę mamy tu. O! Jak... Co ja zrobiłem? Wytyfy. Nie no, spoko w ogóle, że koleś wyszedł <laughs> z gry. Ten jeden. Kto go pamięta, ten go pamięta i tyle. Dobra, lecimy tam. Dobra. Mam nadzieję, że tam już nie są daleko, bo... Dobra, trudno się mówi. Sam se stój, typie. Why? A, no to dobra, to idę, elo. Dobra, ja zostanę i pogadam z tym Knight, y, czy tam rycerzem, jak to się mówi, nie wiem. Trudno. It's okay, I can show you where to go y, to find the cup.
Bring me the golden cup of glow as, in exchange I will give you a piece to the puzzle door.
Dobra. Dobra, zobaczę tam ogólnie. Tylko czekaj, kurde, gdzie oni są? Kuźwa, jak oni już idą gdzieś, to masakra. Co to było za... Czekaj. E, dobra. <laughs> Kurde, poszło mi tak w ogóle X D. E, dobra, trudno.
<laughs> Dobra, trudno się mówi. X D. Nie mam tam w ogóle prosił o jakiś tam golden cup, coś tam. Dobra, ja pójdę do tego, yy, do tego rycerza, że tak powiem. I dobra.
Well, well, if my eyes don't lie to me, this is the golden cup of Gloes. I'm a man of my word, therefore your reward is as wished. Safe travels, my fellow classmates.
Dobra. Co dostałem? Ło, dostałem Mickey Mouse Hat. Wow. Bardzo świetnie ogólnie. Mi? Ja pierdzielę, ile ja mam czekać? Ja tu nagrywam odcinek. A ten koleś mi każe tutaj siedzieć. Dobra, chyba jesteśmy. Zobaczmy, zobaczmy. Final Boss Dungeon! Ło, kurde, elo, elo.
The Guardian is waiting for you. Fellow knight, free our trapped souls.
Dobra, lecimy. Co ja tam będę gadać z jakimś idiotą? Jakimś i pieprzonym szczurem. O kurde. Dobra, łatwo, łatwo. Ludzie, łatwo. W ogóle mam jedno życie, więc no. Sobie poczekać. O kurde, ludzie. O kurde. O. Ja cię. Dobra. No. Kurde, co on robi? Dobra, zginął, elo. Czekaj, co to było? Dobra! Spray! Dobra, nie. Mam nadzieję, że Zdobędę jakieś tam, nie? Dobra, good game, że tak powiem. Dobra, mam. Dobra, jesteśmy. U wrót. O kurde, to nieźle. <laughs> Co to kurwa było? Ty, ty, ty. Widzicie, good ending. <laughs> Ja pierdzielę. O mój Boże. I ten Mickey Mouse, ja cię. Dobra. Dobra, otwarte drzwi mamy. G G, chapter jeden.
I don't believe my eyes, the door is open. How did you kill the guardian? I can finally escape this horrible place.
Dobra.
However, there can only be one survivor. I just want you to know, this isn't personal.
O nie! Spadliśmy. Dobra. O! Dobra. Yy, dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach, yy, live'ach, czy tam coś tam, nie wiem, ale ogólnie tak. Yy, widzimy się w kolejnych odcinkach. Yy, jeśli chcecie kolejny odcinek taki właśnie z takiej giereczki jak to, taki horrorek, w ogóle jakiś odcinek, to wbijamy dziesięć łapek w górę pod tym filmikiem i myślę, że będzie good. No jelo.